Ładnie tutaj, co nie? Nie zgadniecie, co to jest. To Skania. Dzień dobry widzowie, Kołem się toczy. Tym razem zapraszam do Szwecji, niepopularnego miejsca podróżniczego, ale zapewniam was, że warto. Przez tydzień zrobiliśmy 300 km, zobaczyliśmy naprawdę sporo mega ciekawych miejsc. Także miłego oglądania.
A było to tak. Za górami, za lasami. Pojechali rowerami. Wzdłuż wybrzeża wód otchłani, niczym wikingowie z krainy Skanii. Trzema ścieżkami przy pięknej pogodzie gnało dwóch śmiałków ku szwedzkiej przygodzie.
Czy wiecie, który artysta sprzedał najwięcej płyt muzycznych na świecie? Był to oczywiście Elvis Presley. Na drugim miejscu jest zespół The Beatles. Na trzecim miejscu Michael Jackson, a na czwartym szwedzka ABBA, która sprzedała 375 milionów płyt. Nie wiem jak wy, ale mało wiedziałem o Szwecji. No bo w sumie co wiemy poza szwedzkim potopem, szwedzkim stołem i to co ze Szwecji? Swoją drogą władze Szwecji, które kontrolują imiona, jakie nadaje się nowonarodzonym dzieciom, zakazały nadawania im imion jak Elvis, Metallica, Superman czy Ikea, bo ponoć były niebezpiecznie popularne. Chciałem wam kogoś przedstawić, bo tym razem nie jechałem w podróż z Martą, a w Szwecji tym razem jest ze mną doborowe towarzystwo w postaci Piotrka. Machasz? Cześć. Z Piotrkiem nie kręciliśmy tylko rowerami, ale też sporo kamerami. Pomagał mi przy kręceniu ujęć do filmu Dzień Dobry Szwecja, który ma być oficjalną międzynarodową reklamą Skanii, ale też nagrywał sporo swojego materiału, który możecie zobaczyć już na kanale Gdzie bądź. To jest Piotr. Piotr jest pierwszy raz na wyjeździe takim rowerowym. W sensie na pierwszym wyjeździe rowerowym, na którym ma profesjonalny strój rowerowy.
Ale dobrze się z nim kryje.
Tylko się troszkę wstydzi. <laughs> A skoro jesteśmy w Skanii i w Skandynawii, nie może zabraknąć ciekawostki o wikingach. Ja nie wiem, czy wiecie, ale nosicie ślad wikingów w kieszeni, każdy z was. Bluetooth został wynaleziony przez mieszkańca Skanii, a że był on zafascynowany wikingami, ich kulturą, to nazwał swój wynalazek na cześć pierwszego króla wikingów, Haralda Sinozębnego, czyli Haralda Bluetooth. A samo to logo zawiera inicjały króla Haralda w zapisie runicznym. Na południu Szwecji można dostać praktycznie wszystko ze śledziem. Jest to bardzo popularna potrawa tutaj, włącznie z hamburgerem śledziowym.
Zaczynamy od trasy Kattegattleden. To pierwsza krajowa trasa rowerowa w Szwecji i biegnie aż do Göteborga. Liczy sobie 400 km, a po drodze można zahaczyć o sporo świetnych miejsc, jak chociażby kapitalny półwysep Kullaberg czy liczne klimatyczne rybackie miejscowości. My wybieramy dwudniowy odcinek od Helsingborga do Båstad. Szwecja znana jest z tego, że są dość otwartym krajem na inne kultury, inne zwyczaje, inne tradycje, no i ogólnie innych ludzi. W 2016 roku wprowadziła szwedzki numer telefonu. Jest to jedyny taki przypadek na świecie. I polega to na tym, że jest taki numer, który wyświetla wam się tutaj i pod którym możecie sobie zadzwonić, kiedy chcecie. Połączy was z losowo wybranym Szwedem. Możecie sobie z nim rozmawiać do woli, o czym tylko chcecie. No, w domyśle chodziło o to, żeby rozmawiać o Szwecji, właśnie poznać Szwedów i sposób myślenia, kulturę, przyrodę właśnie i tak dalej, i tak dalej. Pomysł ten został wprowadzony w 2016 roku i od tego czasu zadzwoniono na ten numer 200 tysięcy razy, a najczęściej dzwoniono z Ameryki, bo aż w 35%. Patrz to. Zobacz te znaki. Żółto, niebieski.
No.
Właśnie sobie zdałem sprawę, że u nas w Polsce też są w kolorze flagi. Kurczę, cieszę się, że mnie doceniłeś. <laughs> No. Ale w Niemczech jakie są? Też są czarno-czerwono te?
No właśnie nie.
Ty, wszędzie polskie mają. Wow! <laughs> Jako że dojechaliśmy do Båstad, czyli ostatniego miejsca na naszej trasie pierwszej ścieżki, czas wyskoczyć na południe do Trelleborga, skąd dalej ciśniemy już na wschód Szwecji. Kolejnym takim ciekawym przykładem otwartości Szwedów jest to, że w 2011 roku zdecydowali się przekazać swoje oficjalne konto na Twitterze obywatelom. I tak co tydzień zmienia się opiekun konta, który może pisać cokolwiek mu się na tym koncie podoba. Jak twierdzą pomysłodawcy akcji, ma to promować odmienność opinii, wzajemną dyskusję, szacunek do innego zdania i tak dalej. Jesteśmy na drugiej ścieżce z trzech, które planujemy przejechać. Sydkustleden się nazywa, a ten punkt, który tutaj widzicie za mną, to Sygehug. To miejsce. Najdalej wysunięte miejsce na południe Szwecji. Najładniejsze miasteczko podczas całego wyjazdu, czyli Ystad. To tutaj można dopłynąć do Szwecji ze Świnoujścia, jeśli ktoś ma czas i boi się latać samolotem. Miasto to znane jest z największej zabudowy szachulcowej w Szwecji, a także trębacza, który z wieży kościelnej co kwadrans między godziną 21 a 1 w nocy informuje mieszkańców, że nie ma żadnego zagrożenia w zasięgu wzroku. I miasto jest bezpieczne. Nie, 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 to nie taki sygnał, ten jest bardziej wychillowany, ledwo słyszalny i tak na bank nikogo nie obudzi. Pogadajmy troszeczkę o zwierzętach w Szwecji.
Element!
Animal. W Szwecji najniebezpieczniejszym <laughs> zwierzęciem jest łoś. Powoduje rocznie 6000 wypadków samochodowych. Szacuje się, że jest ich około 300 do 400 tysięcy w całej Szwecji, a rocznie myśliwi ubijają ich około 100 tysięcy. Jeśli chodzi o inne zwierzęta, reniferów mają 260 tysięcy, wszystkie oczywiście na północy, a wilków na ten przykład 250 sztuk tylko. W Polsce mamy aż 1500. A jeśli jesteśmy w temacie bezpieczeństwa, to właśnie szwedzka firma Volvo wymyśliła trzypunktowy pas bezpieczeństwa. Nie wiem, czy to dzięki łosiom, ale chwała im za to. A kawałek dalej znajduje się najczęściej odwiedzana atrakcja turystyczna Szwecji Ales Stenar, czyli takie szwedzkie Stonehenge, którego dawne przeznaczenie nie jest znane, jednak fakt, że przypomina z lotu ptaka łódź wikingów, sugeruje, że mógł to być grobowiec jakiegoś zasłużonego wówczas wikinga. Według jednej z szwedzkich gazet, której nazwy nie jestem sobie teraz w stanie przypomnieć, najpopularniejszym smakiem lodu w Szwecji jest bezdyskusyjnie salmiakki, czyli słona lukrecja. Truskawka, wanilia, słony orzech. Szwedzi, co jest z wami? W ogóle trzeba pochwalić tego pana za to, jak się pięknie ubrał. Tutaj flaga na głowie, szwedzka, szwedzka czapka, szwedzka koszulka, szwedzkie gacie.
Żółta sakwa, niebieski ten wodnik.
I ja jeszcze popicie niebieskie, masakra. Znaczy ja też chciałem się pochwalić, ja też jestem tak trochę na szwedzko, tylko że ja tak jestem w sumie w każdym kraju ubrany. <laughs>
Ale ja jestem ćwierć krwi Ukraińcem, to dlatego.
Tak?
No.
O, to może ja Szwedem, a nic nie wiem, ty. Kurczę.
Ćwierć krwi Szwed.
Uwaga, teraz będzie kilka trudnych szwedzkich słów. Jadąc przez plażę Sandhammaren, uznawaną za najpiękniejszą w Szwecji, zbliżamy się do ostatniej z trzech ścieżek Söderslätten, która ciągnie się daleko na północ do miasta o nazwie, co czyta się Växjö. A dzieci w Szwecji zamiast plecaków ciągną takie oto wózki. Natomiast mówiąc już o dzieciach, Szwedom przysługuje aż 480 dni płatnego urlopu rodzicielskiego, z czego aż 60 dni wykorzystać musi ojciec. A jeśli jesteśmy jeszcze w temacie urlopu, to jeśli zachorujecie w Szwecji podczas urlopu, to urlop wam nie przepada, tylko wam go zwracają, a w miejsce tego urlopu, który mieliście wziąć, dostajecie płatne L4. Mega podoba mi się w Szwecji to, że domy pokrywa się tego typu strzechą. Strzecha i pokrycie góry takimi deskami, żeby tą strzechę utrzymać. I to nie jest skansen, my jesteśmy w skansenie, tutaj mieszkają normalnie ludzie. To są już dość stare domy, ale także nowe domy, naprawdę takie konkretne chaty pokrywa się tego typu strzechą.
Jest to coś pięknego, takie kultywowanie tradycji. A tak wyglądają szwedzkie korony. Tutaj na ten przykład autorka Pippi Langstrumpf z samą Pippi. Jednak pieniędzmi w Szwecji w wielu miejscach nie zapłacicie. Jeśli tutaj jedziecie, to uzbrójcie się lepiej w karty bankomatowe, bo wiele sklepów, restauracji, hoteli nie uznaje w ogóle ani banknotów, ani monet. Przyjmowana jest tylko karta. Jest to w sumie spoko. Jednak jak się o tym nie wie przed wyjazdem, to czasem utrudnia życie. Tak przy okazji mały tip podróżniczy, na wypadek jakbyście kiedyś czegoś zapomnieli ze sobą zabrać w podróż.
Mam nadzieję, że dzień dobry Szwecja da radę, bo tam Szwajcaria wysoko zawiesiła poprzeczkę. Ale i pytanie, bo tam masz takie nagranie na początku Alana.
Alana?
No, to blisko byłeś go? Alan! Alan!
<laughs> Świstaka Alana?
Świstaka, no.
Nie, dość kawałek, tak żeby nie przestraszyć, nie?
A to czym to robisz?
No tą lunetą, takim tym obiektywem.
A ten, no.
O, w tym jest zawsze był. W Polsce został chyba. Wiesz co? Ale na biurku jest chyba. Ty, czekaj. Czekaj chwilkę. Mam pomysł.
Hehe.
A jak się jeździ po Skanii? Pod kątem rowerowym jest naprawdę dobrze. Ścieżki są świetne, trasa nie jest wymagająca, a jak sami widzicie, jest co oglądać. A jeśli interesują Was praktyczne aspekty, to na blogu będzie niedługo tekst, a nawet dwa. I tym sposobem dojechaliśmy do Kristianstad, czyli ostatniego punktu naszego wyjazdu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że czegoś się tutaj ciekawego dowiedzieliście.
Mam nadzieję, że Szwecja wam się podobała i że czegoś się dowiedzieliśmy. Także do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Gdzie bądź.
Także dzięki za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, cześć! Piąteczka za wyjazd. <laughs> I w ogóle wbicie do Piotrka kanał Gdzie bądź.
Zapraszam też do Karola na Kołem się toczy. Tam będzie film Dzień dobry Szwecjo, gdzie chwaliłem, z kamerę.
To Wam się wyświetli za chwilę też możliwość zasubskrybowania. Pozdro.
Stąd się tutaj wziąłem.
You'd better be ready for the dark days. They are coming for. You'd better be ready for the dark days.